Panie pośle Berkowicz, już.
Konfederacja już w ubiegłym roku domagała się przywrócenia kontroli na granicy po pierwszych doniesieniach o tym, że Niemcy przy, podrzucają nam tu imigrantów.
Wniosek formalny. Konfederacja.
Ale minister Siemoniak wtedy ogłaszał, grzmił, że Konfederacja sieje fake newsy. Tymczasem rządzicie półtora roku i według danych ogłaszanych w Niemczech przez ich służby, bo wy nawet nie macie tych informacji, podrzucono nam już ponad czternaście tysięcy imigrantów w tym czasie. I gdyby nie patrole obywatelskie, to Polacy nawet by się o tym nie dowiedzieli. Więc co robi rząd? Wprowadza zakaz fotografowania, zakaz filmowania sytuacji na granicy, nazywa obywateli rasistami i zapowiada aresztowania. A minister Siemoniak, oderwany od rzeczywistości, z szerokim uśmiechem wczoraj na Platformie X ogłasza sukces. Akcja ratowania kota z płonącego budynku zakończona powodzeniem. Czy leci z nami pilot? To nie jest rząd, to jest nierząd.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.